There's not much to do when all I can is thinking about you.
Cześć wszystkim, z tej strony ja, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z study vlogiem, produktywnym vlogiem. Nie wiem, jak to nazwę jeszcze, okaże się. No co, jest godzina jedenasta, pierwszego listopada i mm, musimy pięknie zacząć ten miesiąc, prawda? Dzisiaj się uczymy, będzie fajnie. Chciałabym zacząć się uczyć słówek z włoskiego, coś ogarnąć z angielskiego i, i dalej na pewno chcę sobie ogarnąć rozdziały. Zgłosiłam się na konkurs psychologiczny, konkurs wiedzy psychologicznej i, i sobie powydrukowałam niektóre rozdziały. Mam na razie ogarnięte dwa. Jestem teraz na trzecim <laughs> i, i sobie zaznaczam po prostu najważniejsze informacje, w sensie te, które myślę, że są ważne, podkreślam je po prostu i tak na razie to wygląda u mnie. No i idzie mi całkiem nieźle, także, także tak. Chcę to dzisiaj na pewno ogarniać dalej. W każdym razie teraz opuszczę jakieś filmiki na YouTubie, coś zmotywuję się <laughs> jeszcze bardziej, cokolwiek um, i, i, i siadam do nauki. Pewnie <laughs> mamy takie jedenasta godzina, jest cudownie i zaraz będzie przebitka z piętnastej. Takie siema, może zaczęłam się uczyć, a może nie. <laughs> Na razie nie. No, zobaczymy. E, Okej, nadrobiłam sobie YouTube'a z ostatnich kilku dni. Jest dwunasta pięćdziesiąt i teraz idę, biorę się za rzeczy z mojej to-do listy. Mm, najpierw y, ogarniam rozdział właśnie do konkursu. Sobie będę coś zaznaczać. Do końca jego zostało mi jakieś sześć kartek A cztery, żeby to przeczytać sobie, popodkreślać jakieś rzeczy i w ogóle. I, i to jest na pewno mój cel na dzisiaj, żeby to na pewno ten jeden rozdział ogarnąć. Na pewno to ogarnę. I się zastanawiam jeszcze, czy nie zacząć kolejnego. Jeszcze nie wiem, mam jeszcze trochę rzeczy na liście, więc zobaczymy, jak to tam wyjdzie z czasem. Ale myślę, że na luzie, także, także spoko. No, więc lecimy sobie dalej. Skończyłam sobie zakreślać i, i jest wpyte. Ogólnie to byliśmy jeszcze na cmentarzu, ym, więc miałam jakąś półtorej, dwugodzinną przerwę. Nie mam pojęcia, ile myśmy tam nawet byli, nie patrzyłam na zegarek. W każdym razie miałam przerwę. Teraz zabieram się za angielski albo włoski. To się jeszcze okaże. Wydrukowałam sobie trzy niecałe mm, kartki A cztery słówek z włoskiego, które mamy umieć na sprawdzian, także cudownie. I zaznaczyłam sobie takimi kolorami, żeby to nie wyglądało tak okropnie, jak wyglądało na początku. I wygląda to lepiej, w sensie Wiecie, nie, nie ma takiego przy, y, przytłoczenia ilością. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Jak ma się tak zaznaczone fragmenty po prostu, więc dzisiaj lecimy z tym pierwszym. Okej, teraz lecę z geografią i strasznie mi się nie chce, ale wiem, że muszę się tego nauczyć, bo już mam jedną jedynkę i fajnie by było mieć więcej niż dwa. Także let's go. Pomijmy fakt, że wyglądam jak ym, nie powiem co. Pouczyłam się geografii. Mam nadzieję, że będzie trzy. Cicho na to liczę. I to chyba na tyle dzisiejszej nauki. No.
Albo najdoskonalszą Tego nie ma w podręczniku Saturnie. Wyłącznie ze Słońcem i z Księżycem. Tylko Słońce i Księżyc.
Witam Was w sobotę. Ostatnio nagrywałam we wtorek yy, i przez następne dwa dni nic nie robiłam, więc Wam nic nie nagrywałam. Ale chciałabym to jutro, czyli w niedzielę wstawić, bo po prostu obiecałam regularność i jakby nie tylko Wam, ale też sobie i, i jakby denerwuje mnie, że sobie coś obiecałam i tego nie dotrzymuję, więc jakby chcę dzisiaj się pouczyć ym, i Wam też coś nagrać. Z update'ów życiowych dostałam trzy z fizyki. Yy, mieliśmy też wczoraj kartkówkę z chemii i mam nadzieję, że poszło mi dobrze, w sensie yy, dowiedziałam się o niej dzień wcześniej o dwudziestej trzeciej i to było like momencik, <laughs> chwileczkę, co? Więc to było takie, że miałam na następny dzień na pierwszej lekcji kartkówkę, nie? Więc to było takie super. Cudownie, bardzo dużo czasu na naukę, prawda? Ale ogólnie okazało się, że to był prosty temat, to było z promieniotwórczości e, sztucznej i naturalnej. To się chyba nazywa przemiany jądrowe, z tego co kojarzę, nie jestem pewna, więc nie powiem. No, chyba, chyba tak, chyba przemiany jądrowe. Ale nie dam sobie za to ręki uciąć. No, jest to proste, znaczy tak myślę, że... <laughs> W sensie, tak myślę, bo no nie wiem, zawsze mogło być tak, że coś zwaliłam, tak? E, jakieś głupie błędy. No ale ogólnie napisałam wszystko, więc liczę na cztery. Bardzo liczę na cztery i myślę, że no nie no, na pewno nie będzie mniej niż trzy, chyba że naprawdę jakieś głupie błędy zrobiłam, takie bardzo głupie, takie okropnie głupie błędy. I, ale to by było najgorsze. Um, no ale nie, no ogólnie myślę, że poszło mi dobrze. Um, mam taką nadzieję, także, także jestem dobrej myśli. No i chyba, ta, aha, jeszcze miałam kartkówkę z hitu i liczę na trzy po prostu. Jakby minimum trzy i będzie super. Byłam dzisiaj jeszcze w Maku, kupiłam też książkę. Nie oceniajcie.
Mam nową zdobycz. Um, zrobiłam sobie kreski dzisiaj. Nie wiem, czy widać. widać. Są w miarę równe. W porządku, podobają mi się. Także jest cool. Plany na dzisiaj, jeśli chodzi o naukę, to um, na pewno włoski i na pewno chemia, bo mamy sprawdzian z chemii zapowiedziany już. Mm, może angielski. Raczej, raczej chcę też coś zrobić z angielskiego. Um, aha, tak, bo mamy, tak, mamy sprawdzian w poniedziałek. Cudownie. Nie wiedziałam i wczoraj dopiero zobaczyłam takie, aha, zapowiedziałam sprawdzian z gramatyki na poniedziałek. Cudownie. Nienawidzę gramatyki. Nienawidzę. W ogóle nie powiedziałam, która jest godzina. Jest godzina piętnasta trzydzieści jakoś. <laughs> Teraz lecę się uczyć. Więc nauczyłam się trochę słówek z włoskiego i mm, porobiłam parę zadań z angla. Także, także na razie tak to wygląda. A teraz y, idę porobić parę zadań z chemii, a potem chcę sobie jeszcze ogarnąć rozdział na konkurs y, albo zrobić jakiś notatki, bo, bo moja drukarka się zepsuła i nie mogę reszty rozdziałów um, skserować i mam problem. Lekka kraksa, można by rzec. I jest szesnasta trzydzieści. Więc teraz idę sobie zrobić jeszcze herbatę. E, właśnie, no, wezmę sobie herbatę i będę dalej się uczyć. E, więc zrobiłam, ogarnęłam sobie um, rozdziały i teraz, teraz już się nic nie będę uczyć, nic nie będę robić raczej. Ewentualnie wezmę książkę, pogadam z kimś czy coś, więc tak, polecam. I jednak chemii dzisiaj nie zrobiłam, także tak to wygląda. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie, więc jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Tak, i tyle. Adios.